Kontynuujemy przejazd wzdłuż albańskiej Riviery. Musimy teraz z poziomu morza serpentynami wjechać na wysokość 1027 metrów na przełęcz Llogara. Mijamy kolejne miejscowości albańskiej Riviery. Widoki są jeszcze bardziej oszałamiające niż na pierwszej części trasy. W oddali widać zarys greckiej wyspy Korfu. Jesteśmy na punkcie widokowym na przełęczy Llogara. Przełęcz wchodzi w skład Parku Narodowego o tej samej nazwie. Jest on niewielki, ma zaledwie 10 km². Kilometr pod nami rozpościera się Morze Jońskie. W tej okolicy do brzegu dobijał Juliusz Cezar w 48 roku przed naszą erą, podążając śladami Pompejusza w czasie wojny domowej w starożytnym Rzymie. Teraz ruszamy serpentynami w dół. Tu zatrzymujemy się na krótki postój na posiłek. Zjechaliśmy 1000 metrów w dół i jesteśmy na powrót na poziomie morza.
Dojeżdżamy do Tirany i tu kończy się nasza wycieczka, ale zostajemy jeszcze w Albanii na tygodniowy pobyt.